Siemanko, z tej strony Asiunia Żabunia i dzisiaj będziemy projektować różne postacie z bazu. Zaczynamy. Zacznijmy od naszej nastolatki. Chyba zrobimy tak, najpierw mamę. Robimy już mamę. To wszystko chyba tutaj gra, tylko musimy czapka. Nie potrzebujemy mama czapki w ogóle, bo to jest mama w sumie. Zaraz robimy jakieś dłuższe włosy, bardziej długie. Myślę, że będzie ładnie. W sumie to nic to takiego ładnego nie znalazłam. Myślę, musimy się zająć kurde, jak się to mówi, zapomniałam. Ale policzki to ja nie chcę. Dobra, taka mama nam wyszła, ale ja myślę, może bluzkę zmienić. Na jakiś czarny kolor, albo na jakiś biały bardziej, albo na jakiś błękitny. Taki jest ładny. Idziemy, bierzemy bransoletkę. O. W sumie to będzie bez bransoletki, ale ładna w sumie. Ładnie nam wyszło. I tak się nam projektuje mama. Teraz będziemy robić taty. Ja myślę, że fryzura. Fryzurę musimy zmienić na bank. Zwróćcie na to uwagę, że jest łysy. Zaraz mu zrobimy, może taką? Nie, tamta była lepsza. No, chyba tak, tak, idealnie. Teraz robimy dziecko. Dobra, bez niczego. Ale musimy mieć ładne oczki. Ja chcę, żeby to była dziewczynka. Tak. Takie oczki. Ej, uśmieszek jakiś ładny. Co mi to tam jest ładne? Dobra. Tak to musi być, bo to jest chyba bobas. No robimy, ja chcę, żeby włosy były brązowe. Takiego koloru. Ubranka, takie ładne są. O. Dobra, bierzemy jakieś ładne w sumie to ubranko jakieś.
Ja by chciałam wziąć jakieś jednokolorowe może. Wybierajcie albo takie gepardowe, albo... Kurde, co? <laughs> Albo ten jest, albo zaraz wam pokażę jeszcze jakie. Już wam pokażę. Gdzie jest różowy? Albo taki. Ja myślę, że kolor oczów zmieniamy. Jakiś bardziej ładny tak na taki. To się nam projektuje dziecko. Nie, no co ja zrobiłam? Dobra, już zmieniamy na szybko to dziecko. Kolor skóry będzie taki, taki. Buzię robimy normalną. Policzki nie chcę. Ta fryzura jest trochę taka brzydka, powiem wam. Bierzemy brązowy kolor. No, no, no. Ubranko. Różowe. Kurde, zapomniałam. Zmieniamy. Zmieniamy. Co to jest na twarzy? A no. Ja tego nie chcę. Inne dziecko. Jakieś bardziej normalne w sumie. To jest najbardziej normalne, no tak to się nam będzie projektować teraz. Tylko te poliki zdejmijmy. Tylko w ogóle fryzurkę. Ej, ej, dziwnie to się projektuje. Dobra, tak to zrobimy i brwi najbardziej jakieś ładnie, takie dla maluchów, takie mini. Albo w sumie takie właśnie były. Dobra, ja nie wiem, jakie mam brwi zrobić. Które będą Te. No ale kolor taki. Nie taki. Tak, taki. I zobaczcie, jakie możemy jeszcze brwi zrobić. O. Białe brwi to trochę dziwnie. Będą takie. W sumie to będą bardziej takiego innego koloru. Tego. Dobra. Zmieniamy tu ubranko. Nie tego, no. Zaraz oczy zrobimy takie. Te. Tak, te. No te. No i gotowe. Gotowe nasze dziecko. Dobra, zaraz musimy coś do mycia wziąć. Do mycia raczej dzieci. Dziecka raczej. W ogóle coś tu my musimy mieć do mycia. Czym ty tam, kurde, leżakujesz? Dobra. No i na dzisiaj to wszystko. Na razie.